Witam Państwa. Dzisiaj chciałam Państwu pokazać inny sposób, w jaki, jaki możemy połączyć naszą robótkę, nie za pomocą igły, zszywając naszą robótkę, ale za pomocą szydełka. Jest to naprawdę bardzo prosty sposób. I sposób łączenia za pomocą szydełka powoduje to, że nasza robótka, ten szew jest praktycznie niewidoczny, a przy tym jest niesamowicie prosty, jest niesamowicie prosty do, do zrobienia. I oczywiście bardzo, ale to bardzo szybko. Więc tak, najważniejsze w tym jest w robótce, aby brzeg robótki był zakończony, tak jak ja cały czas Państwu yy, powtarzam, aby pierwsze oczko, pierwsze oczko ściągnąć nieprzerobione, a ostatnie oczko przerobić na prawo i to samo odnośnie lewej strony. Pierwsze oczko ściągamy nieprzerobione, a ostatnie zawsze przerabiamy na prawo. Także w ten sposób wytworzy nam się taki łańcuszek. I każde ogniwo łańcuszka, ja to jeszcze raz powtarzam, to są dwa rzędy przerobionej robótki i w ten sposób można liczyć przerobione rzędy, tak jak i z przodu robótki, jak i również z tyłu robótki. Mamy pewność, że ta nasza robótka wyjdzie, wyjdzie prosta, takiej samej, o takim samym rozmiarze przód, jak i tył oczywiście. Więc tak, w jaki sposób zrobimy, połączymy tą naszą robótkę e, za pomocą szydełka. Więc powiedzmy, że to, to jest prawa strona naszej robótki, prawda? To jest zwykły wzór jerseyowy. Powiedzmy, że to jest przód, a to jest tył naszej robótki. Chcemy tą naszą robótkę połączyć. Więc łączymy tą prawą stronę, te dwie prawe strony naszej robótki, powiedzmy, że plecy i przód, składamy na połowę i mamy tutaj w rzędzie, proszę spojrzeć, mamy tutaj w rzędzie te nasze, ten nasz łańcuszek, proszę spojrzeć, po jednej stronie i po drugiej stronie. I to łączenie jest, można to nazwać inaczej, łączeniem maszynowym, dlatego że szew będzie wyglądał tak, jak, yy, jakby była ta robótka nasza łączona, zszywana mechanicznie, czyli maszyną do zszywania, do zszywania dzianiny. Jest naprawdę bardzo prosty sposób i bardzo szybciutko się to robi i wychodzi naprawdę bardzo, bardzo, ale to bardzo estetycznie. Więc tak, żeby było widoczne, ja wzięłam sobie włóczkę innego koloru.
aby był bardziej widoczny ten wzór. Więc tak, złączyliśmy te dwie strony, oczywiście proszę spojrzeć, lewa i lewa, prawe strony są od środka. Oczywiście zszywamy po lewej stronie. Bierzemy szydełko i to szydełko nie trzymamy tak jak robiąc robótki na szydełku, tylko to szydełko trzymamy tak, jakbyśmy trzymali drut, yy, drut do robienia właśnie na drutach. Więc tak, mamy tutaj ten, to pierwsze ogniwo łańcuszka, więc przekładamy to szydełko pod tym, ogni-, pod tym ogniwem z jednej strony i przekładamy szydełko przez to, ten łańcuszek z drugiej strony. Następnie, proszę spojrzeć, przeciągamy tą naszą włóczkę na drugą stronę. Następnie wyłapujemy ponownie jedno ogniwo i drugie ogniwo z drugiej strony naszej robótki i ponownie przeciągamy tą naszą włóczkę. Następnie to pierwsze oczko przeciągamy pod drugim. Jest bardzo ważne, aby to nie było robione, łączone bardzo ściśle, luźniutko. I robimy sobie dalej, ponownie. Przez pod następnym ogniwem przekładamy nasze szydełko, przekładamy przez następne ogniwo i przeciągamy tą naszą włóczkę. I następnie to pierwsze pod drugim. I robimy i łączymy sobie dalej. Łapiemy to, pierw-, to pierwsze ogniwo z jednej strony, ogniwo, ten łańcuszek z drugiej strony, przeciągamy, przekładamy i łączymy dalej tą naszą robótkę. Przez jedno ogniwo, przez drugie, przeciągamy i następnie przeciągamy. Tak, aby ta nasza robótka nie była, to łączenie nie było bardzo takie ściśnięte. I robimy sobie dalej. Łączymy tą naszą robótkę. Przekładamy przez te dwa ogniwa, przeciągamy włóczkę, przeciągamy przez oczko i robimy sobie, robimy sobie dalej. Przeciągamy, przekładamy oczko, mamy, trzymamy sobie kciukiem te dwie części naszej robótki i łączymy sobie dalej.
I przekładamy. Następne ogniwo z jednej strony, ogniwo z drugiej. Przekładamy, przekładamy to oczko i łączymy sobie dalej tą naszą robótkę. Tutaj nie chodzi tylko o łączenie przodu i tyłu, rękawy, reglany w ten sam sposób możemy łączyć. Jest naprawdę bardzo ładny, bardzo prosty sposób, proszę spojrzeć, a przy tym niesamowicie estetyczny. Co najważniejsze, te szwy są niewidoczne. Przekładamy i jeszcze połączymy sobie jeszcze jedno i przekładamy. Proszę spojrzeć, tak wygląda to łączenie robótki z jednej strony za pomocą szydełka, a w ten sposób wygląda łączony z drugiej, z drugiej strony. A nasza prawa strona wygląda w ten sposób. Proszę spojrzeć. Ja w tej chwili naciągnę tą robótkę, aby widać było to miejsce zszycia. Proszę spojrzeć, jakie jest ładne i estetyczne. Jeśli jak będziemy zszywali tym samym kolorem włóczki, no to jest raczej normalne, prawda? Ja użyłam specjalnie innego koloru. Po prostu praktycznie tego szwu nie będzie widać. Jeśli nawet będzie troszeczkę widać, ten, to zszycie będzie naprawdę bardzo, bardzo estetyczne. Wydaje mi się, że jest naprawdę prosty sposób wykończenia, łączenia robótki właśnie za pomocą szydełka i naprawdę bardzo, bardzo szybko wyłapujemy te ogniwa i mamy pięknie i estetycznie zszytą, zszytą robótkę. Jeśli Państwo macie jakiekolwiek pytania, zapraszam do mojego kanału. Bardzo chętnie odpowiem na wszystkie Państwa pytania. Chętnie pokieruję osoby, które mają problem z, ze zrobieniem nie tylko wzoru, ale z wykończeniem robótki. Proszę subskrybować mój kanał, czyli inaczej zapisywać się na mój kanał. Naprawdę mam bardzo wiele ciekawych wzorów Państwu do pokazania. No i oczywiście sporo porad dotyczących właściwego wykończenia, właściwego wykończenia robótki, zszycia, zamknięcia dekoltu, łączenia, nabierania oczek i takich jeszcze innych sporo porad. Jeszcze raz dziękuję ślicznie Państwu i życzę powodzenia.